14 września 1953 roku przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Warszawie rozpoczął się proces biskupa kieleckiego Czesława Kaczmarka i współpracowników. Biskup, który był długo przetrzymywany w areszcie i torturowany, przyznał się do kolaboracji z Niemcami, do szpiegostwa na rzecz Stanów Zjednoczonych i Watykanu i dążenia do obalenia ustroju Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Wyraził skruchę, a w swoich zeznaniach obciążył nieżyjących już prymasa Augusta Hlonda, kardynała Adama Sapiehę oraz aktualnego prymasa Stefana Wyszyńskiego. Został skazany na 12 lat pozbawienia wolności. Księżom sądzonym z nim wymierzono wyroki od 10 do 6 lat, a siostrze zakonnej 5 lat pozbawienia wolności. W ukazującej się za zgodą komunistów prasie katolickiej opublikowano artykuły potępiające biskupa Kaczmarka autorstwa Tadeusza Mazowieckiego, Jana Dobraczyńskiego i Mieczysława Kurzyny. 25 września został zatrzymany kardynał Wyszyński, a 28 września Konferencja Episkopatu Polski wydała oświadczenie potępiające biskupa Kaczmarka. Podczas okupacji napisał on list pasterski, w którym nakazywał wiernym posłuszeństwo zarządzeniom Niemców i odradzał udział w konspiracji. Po pogromie kieleckim sporządził raport, w którym obciążał winą za śmierć Żydów komunistyczne władze i przekazał ten raport ambasadorowi Stanów Zjednoczonych Arturowi Bliss Lane. Był też przeciwnikiem porozumienia z rządem zawartego przez prymasa Wyszyńskiego 14 kwietnia 1950 roku. Z tych powodów został wybrany do tego pokazowego procesu.